Dobrze. Czwarta noc dobiegła końca. Czwarta noc spędzona w San Marino. Jedną noc byłem przez jedną noc goszczony na couchsurfingu, a w tym domku tutaj ostatnie 3 noce przespałem, przeleżałem. W sumie w tym miejscu przemedytowałem 14 godzin. Muszę się, czy tam nie wiem, czy pochwalić, po prostu poinformować. I jest bardzo dobrze, jest bardzo dobrze. Czuję się jak nowonarodzony. Też oczywiście tu, bo to były 2 pełne dni spędzone w tym miejscu, też oczywiście chodziłem sobie po okolicy, natomiast robiłem inne tam rzeczy, porządkowałem, patrzyłem, jakie filmiki wgrać na YouTube'a, na żywca, jakie nie. W tej chwili nie mam dostępu do internetu. Kiedy było załamanie pogody wczoraj od godziny 4 do 4, od 4 rano do 4 było burze, padanie, padał deszcz i w ogóle. To od tamtego czasu nie mam internetu jeszcze, to się nie naprawiło. Ale o czym tutaj chciałem porozmawiać? Taką wiadomość przekazać. Tak jak teraz porządkowałem trochę siebie podczas tego wyjazdu, taki odpoczynek, regeneracja, porządkowanie. Tak samo chciałem się wytłumaczyć, dlaczego Pomarańczowy Kruk w tym roku pojechał tylko w jedną podróż zagraniczną i to w dodatku tak śmiesznie, żartuję oczywiście, ale śmiesznie w porównaniu do tych moich dwóch dużych wypraw autostopowych, śmiesznie krótką, bo 2,5 tygodnia, niecałe nawet, 2,5 tygodnia, bo 2 tygodnie i ile? I 3 dni, tak, ta wyprawa trwa. Trwać będzie. Dlaczego tak jest? Ponieważ ten rok to jest u mnie rok bardzo dużych zmian i jedną właśnie taką, można opisać te zmiany czymś, co nazywa się porządkowanie. Po prostu nie wiem dokładnie sam, jak to się stało, człowiek się zmienia i tak dalej, ale ja stwierdziłem, że muszę jeszcze bardziej uporządkować swoje życie, bo nie powiem, że tam niektórzy są bezdomnymi, czy w ogóle, nie wiem, zmieniają pracę co 2 dni, piją, ja nie piję, nie zmieniam pracy co 2 dni, nie jestem bezdomnym, chyba że tutaj. Także ich życie jest bardziej nieuporządkowane, ale no moje, no, zależy jakie przyjąć kryteria.
Powiedziałbym, że jest tak uporządkowane. Niektórzy jak słyszą, czy wy widzowie, o tutaj tak, tu jeździ, tutaj sobie jedzie, tutaj sobie jedzie. Też różne możecie mieć opinie. Jedni mogą pomyśleć, o, nieźle ogarnięty, że tak może sobie pozwolić na takie coś, a inni, że co za świr w ogóle, że jakiś ten. No i myślę, że tak pomiędzy <laughs> tymi dwiema opiniami się sytuuję i chciałbym właśnie jeszcze bardziej tak stabilnie, nie wiem czy stabilnie żyć. Także mam dużo takich rzeczy, które zacząłem i nie ukończyłem, więc takich, można powiedzieć, projektów ambicjonalnych. Czyli tak, książka o podróży wokół Bałtyku. Podróż wokół Bałtyku była 3 lata temu, chciałbym powiedzieć. No i w ciągu półtora roku od tej podróży to ja napisałem 80% tej książki, czyli 300 stron, a od półtora roku nic nie napisałem. Także zamiast dokończyć tą książkę, to ja sobie pojechałem w podróż South Tripa, tak? Przez Ukrainę, Rumunię, Bułgarię do Grecji. W zeszłym roku fajnie było, ale no nie wiem, jakbym się cofnął, to nie wiem, jaką decyzję bym podjął. Chyba bym też pojechał. Ale, bo ta podróż to mnie tak, ach, chciałem, chciałem, chciałem. Z wewnątrz to wychodziło, żeby znowu pojechać w taką dużą, czy 2 razy krótszą, ale też dużą. No i o, to fajnie dzwony biją co 15 minut. Stąd, mniej więcej co 15, stąd i stamtąd. Fajnie właśnie jak w medytacji się siedzi godzinkę, no to że jeden dzwon bił, i drugi dzwon był, trzeci dzwon bił i czwarty to już godzinka, mniej więcej. Tak to, znaczy nie mniej więcej, dokładnie chyba. Nie mierzyłem, bo ja timer miałem ustawiony oczywiście, ale tak zauważyłem, czasem udało się zauważyć. Wracając do głównego wątku. O, grzyb. <laughs> To był powrót do głównego. Także pewnie bym pojechał drugi raz w tą podróż, ale w tym roku. To jest rok po prostu, kiedy no, wokół Wrocławia podróżowałem wzdłuż Odry, to była jedna podróż i druga tam, gdzie pojechałem na Woodstock, do Szczecina, do Torunia. Dwie, można powiedzieć, polskie podróże i ta włoska. A tak siedzę sobie w domu, więcej pracuję. Pracuję teraz jako, można powiedzieć, 50 na 50. Jako copywriter i jako merchandiser. Merchandiser, czyli wykładam towar w markecie.
Można powiedzieć, że to mi zajmuje w sumie teraz cały etat. Zależy, o jakim okresie mówimy, ale tam 2 tygodnie w tył i teraz to będzie, no to tak całoetatowo pracuję, po to, żeby właśnie tak zainteresowałem się. A to może za chwilę. Dużo, dużo chciałbym powiedzieć w tym filmiku, a widzę, że nie mogę. <laughs> Bo cały czas zbaczam z tematu. To może po kolei. Chcę dokończyć w najbliższym czasie. Najbliższy czas to, jeżeli chodzi o książkę, no to rok. W najbliższym roku chcę dokończyć tą książkę. Co wiąże się z tym, że na pewno nie mogę pojechać sobie na jakąś bardzo długą podróż, bo muszę na nią wcześniej zarobić, na tą podróż, czyli muszę poświęcić jeszcze więcej czasu na zarabianie i tak dalej, co się wiąże z tym, że nie mam czasu na napisanie i tak to się zapętla, czyli dokończenie książki. Mam bardzo dużo filmików, które chciałbym zmontować i właśnie będę to robił. Będą się pojawiać bardzo, bardzo dużo się będzie pojawiać nowych filmików, tym bardziej, że zrobiłem update mojego komputera <laughs> to ze 2-3 miesiące temu. Za 280 zł kupiłem na OLX-ie płytę główną, ramy i procesor, które no śmiga mi wszystko lepiej 6 razy, naprawdę już nie żartuję, 6 razy lepiej niż wcześniej. Także montaż o wiele łatwiej mi się montuje, o wiele łatwiej mi się pisze jako copywriter, bo też wszystkie programy szybciej działają. Co ciekawe, ten mój komputer nie był jakiś taki dramatycznie tragiczny, a teraz dla speców to powiem, że to jest 8 giga RAMu, dobrego RAMu, dobra płyta główna i procesor i5 2300. To kto się zna, to wie. Może sobie pomyśleć, co ja miałem wcześniej. No, na czym montowałem filmiki. W programie, który nie potrzebuje aż tak dużo pamięci operacyjnej i tak dalej, ale widzę ogromną różnicę. O wiele łatwiej, przyjemniej mi się to montuje, bo czasem bywało tak, że siadałem do montażu i jeżeli tych filmików źródłowych było bardzo dużo, tak się w niektórych filmikach zdarzało, że montowałem z 60 powiedzmy małych filmików, no to coraz bardziej zamulało i ja w pewnym momencie dobra, koniec, idę na spacer, nie? Już miałem tego dosyć, a teraz nie będzie się taki efekt pojawiać. Książka, filmiki. Ogólne takie uporządkowanie mojego domu, bo Robiłem parę lat temu takie porządki minimalistyczne, że wyrzuciłem połowę rzeczy moich z domu. I chciałbym drugi raz zrobić takie coś, żeby połowy się pozbyć, bo dużo jakiś się nawarstwiło, mimo że można pomyśleć, że człowiek tak podróżuje, to nieprzywiązany, medytuje, ale zgromadzę różne pierdoły i one mi są niepotrzebne. Też nie chodzę we wszystkich ubraniach, a to zalega w szafie, także można wyrzucić albo komuś przekazać. To taka ta trzecia sprawa. No, z tym się właśnie wiąże to, że mniej podróżuję przez jakiś czas. Też będą w przyszłości podróże, takie miesięczne powiedzmy, to będą. To się nie bójcie, będą poza Europę. Będą. Ale takich długich, typu 5 miesięcy, 2,5 miesiąca to no nie przewiduję. Miesiąc to też dużo czasu. Też właśnie może wznoszę się teraz na taki nowy etap, nowy poziom, że tu w jedną stronę autostopem, a w drugą samolotem. Tak też można zaoszczędzić czas, który można przeznaczyć na to, żeby... O, i tu kolejna sprawa, no to zarabianie pieniędzy. Zarabiam więcej, chcę... Zainteresowałem się też właśnie, zawsze byłem taki antymaterialistyczny. Ja te wszystkie moje wyjazdy to tak budżetowo spinałem tak, no tak, żeby wyszło na zero po powrocie. Teraz chciałbym bardziej, żeby to było jakieś takie bardziej stabilne, typu, że dajmy na to, jakbym dostał mandat jakiś za łapanie stopa nie wiem gdzie, w miejscu niedozwolonym, czy spanie w miejscu niedozwolonym, to żebym mógł go łatwo zapłacić, a nie wracam po podróży i mam zero. Nie? Teraz wrócę po podróży i mam jakieś pieniądze, żeby jeszcze żyć. Ale chciałem, tak, zainteresowałem się materią, jest to dla mnie właśnie taka nowość, bo no zawsze wydawało mi się, że to jest takie, im mniej się tym interesujesz, tym lepiej, a pieniądze trochę zniewalają, ale z drugiej strony teraz właśnie tak wyszła to takie porządkowanie, taka powiedzmy, że stabilizacja, bo nie, stabilizacja to nie jest słowo, które mnie jakoś bardzo dotyczy, bo nie zamierzam domu brać na kredyt i takich rzeczy, żeby być uwiązanym bardzo, nie. Natomiast żeby mieć poduszeczkę finansową, to tak. I to jest temat na osobny filmik, natomiast właśnie więcej więcej pracuję, oszczędzam, inwestuję również. To też jest Ciekawa sprawa, żeby mieć właśnie, żeby pieniądze się akumulowały nie tylko poprzez oszczędzanie, ale żeby jakoś właśnie one też rosły, też się pomnażały. Też w taki sposób to robię, żeby nie poświęcać temu zbyt wiele czasu. Oczywiście pierwszy etap to 3 miesięcy się zajmuję materią. Pierwszy etap to był, że dużo chłonąłem informacji i dużo czasu temu poświęcałem, natomiast teraz już jest tak wszystko poustawiane, że to ma być jakby część poboczna mojej działalności, na którą tam poświęcę 5% mojego czasu, powiedzmy miesięcznie, żeby to kontrolować, ale trzeba było zdobyć odpowiednią wiedzę, żeby dobre decyzje podjąć i żeby to wszystko miało ręce i nogi. No ale to już ten temat oszczędzanie, inwestowanie to w kolejnym filmiku, myślę, że może z Bari. Chociaż może i wypadałoby o tym więcej powiedzieć w San Marino, bo tutaj są niskie podatki i taki, nie wiem, czy to jest do końca raj podatkowy. Raj podatkowy to chyba bardziej Malta, Cypr i co jeszcze? Luksemburg, Szwajcaria, powiedzmy. San Marino pewnie troszeczkę też, ale tak, na pewno bardziej niż inne kraje. Ale ja tu przyjechałem na wycieczkę, na wczasy. Także życie porządkuję, mniej teraz podróżuję, ale to też będzie okazja dodatkowo, trzeba powiedzieć, żebym nie tylko obrobił ten stary materiał z podróży i tak bardziej siadł do tego artystycznie, tak jak były chwalone te moje filmiki przez was tam z Ukrainy, z Ukrainy, Rumunii, tak. Nie wiem, czy tam się pojawił już z Rumunii, chyba jeden się pojawił. Także bawi mnie ten montaż. Może w przyszłości też chciałbym, jeżeli to się rozwinie, troszeczkę montować za pieniądze. Ale to długa droga do tego, bo jeszcze trzeba się trochę nauczyć, ale widzę, że talent jakiś tam do tego mam. Tylko to oczywiście talent, a żeby zmontować dobry filmik, to trzeba też na to poświęcić czasu, się poduczyć, nowy program może tutaj patrzeć, o może tak, może tym. Badałem różne programy do edycji, też na tym starym komputerze, to chyba był główny motyw właśnie zmiany komputera. Też taka niskobudżetowa zmiana, no ale nic, To jest właśnie ciekawe. Niskobudżetowa zmiana. 280 zł, update kompa. Ta podróż, 2,5 tygodnia, łącznie z biletem, 800 zł. No i widzę, że to ma ręce i nogi, bo dzisiaj jest bodajże 8. dzień podróży. A ja ze 100 euro wydałem 35 dopiero, czyli mam 65 euro na jeszcze 6 dni podróży zagranicznej, bo tam jeszcze jest z tego budżetu są PLN-y. Także tam jeden host to mówi, nie, nie, to tak nie da rady. Tam jak mu powiedziałem, że 8 euro na dzień, nie, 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 niemożliwe. Możliwe. <laughs> Możliwe. Nawet się przejechałem, tam jest kolejka linowa, ona kosztowała 2,80 euro, to się przejechałem. <laughs> Bilecik za minutę podróży. Ale zaoszczędziło mi to 40 minut czasu. No, to takie widzicie tutaj tak, też jest taki motyw, to 800 zł. Czyli de facto po odliczeniu biletu 2,5 tygodnia podróży w 565, dobrze liczę? Tak. Czy nie? 555 nawet, bo ten bilet 245 kosztował 555 zł na 17 dni podróży. <laughs> Nawet powiem wam, że mnie to trochę stresowało na samym początku, teraz już nie. A to łatwo. Łatwo tam, jak wyliczyłem sobie, że 8 euro na dzień, mniej więcej, no to jak tam duże zakupy zrobiłem, no to zrobiłem za 19 euro. I tak, no wiedziałem, że to mi wystarczy na 2,5 dnia, na spokojnie. Jeszcze Gartiemu z tego ugotowałem taki obiad, makaron, warzywa, cieciorka, jajecznica. Jeszcze właśnie nie tylko, że dla siebie, ale też dla niego ta żywność była. No, ale to trzeba kombinować. I to jest taki motyw właśnie, z jednej strony tutaj te oszczędzanie, to jest de facto tak, takie uczenie się oszczędzania i takiej jakby pokory wobec pieniądza, a z drugiej zainteresowanie pieniądzem i inwestowanie. No, tak to bywa. Porządki nastały u mnie. Mamy dzisiaj trzeci czy czwarty? Czwarty, zaraz, zaraz niech pomyślę chyba. Dzisiaj jest piątek.
To mamy. Jest trzeci dzień października. Patrzcie, jaka pogoda. Wczoraj to był dramat, ale tutaj 3 października o godzinie 11 rano pomarańczowy kruk w pomarańczowej koszulce, w pomarańczowych spodenkach na południowym zachodzie, chciałem powiedzieć Ukrainy, na południowym zachodzie San Marino opowiada o tym, jak porządkuje swoje życie i dlaczego to jest jedyna zagraniczna podróż pomarańczowego kruka w tym roku. I tymi dzwonami zakończymy filmik.